O. O, i tutaj jest granica. Gdzie ta granica?
Granica szła po...
To ja podjedziemy, ja pokażę.
Gdzie szła?
A może do lasu podejdziemy troszkę, o.
Tam?
No, ona o tam, tu.
No, ale gdzie, pani pokaże, gdzie ta granica szła? O tam, o?
Tak. Potem dosyć, że ja jej pokazała, bo tutaj o, zaraz w lesie, już ten las był za granicą.
Aha. Już?
Tak.
A teraz?
O, widać.
Krowka jedna chodzi i tam dwa słupy.
O, spójrz prosto.
O tu?
Mhm.
O, starszy.
Mhm.
Opowiadali to wszystko.
Ale pan też pamięta.
No czemu nie? Trochę coś pamiętam.
No a jak już wróciliście do Polski, pani Mario?
No. To jak wróciliśmy do Polski, to
To zanim unormowało się wszystko, to nie było takie proste
no, póki my normowali się wszystko.
życie.
Jak się żyje blisko granicy?
A tak jak w zagrodzie.
To znaczy?
To znaczy, żeby nic coś nie poszło. Wie pani, kiedyś jak była granica tam, czekaj, nie, tutaj już przenieśli. To ja tam w domu, o tam mój rodzinny dom, biały.
Mhm. Mhm.
Ja